Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj przyszedł w końcu czas na e, test, na film po prostu z makijażami, z paletką Anastazji Beverly Hills oraz Carli Bybel. To jest paletka, którą wzięłam na pierwszy ogień. Jak wiecie, mam jeszcze paletkę z, we współpracy z Jackie Ainą, ale na nią przyjdzie czas za jakiś czas, więc dajcie mi trochę. Dzisiaj właśnie będzie troszeczkę o tej palecie. Ja tą paletę już używałam kilka razy, nagrywałam makijaż, e, nagrywa, nagrałam dwa makijaże z tą paletką, dzisiaj zrobimy sobie trzeci. Więc mam nadzieję, że to też będzie ciekawa forma, że właśnie kilka makijaży. Zresztą rozmawiałyśmy niejednokrotnie pod wieloma filmami, że to jest chyba całkiem dobra e, forma przedstawienia paletki. Zresztą jeżeli ktoś chce kupić paletkę, na pewno obejrzy milion tutoriali, czy też różnych makijaży na YouTube i, e, i tak będzie miał wiele makijaży daną paletką. Paleta, jak widzicie, jest w zasadzie, no można powiedzieć, że klasyczna. Teraz ostatnio ta, która wyszła z Amrezji, jest troszeczkę większa, ale ta jest generalnie klasyczna jak wszystkie pozostałe palety Anastazji. Mamy tutaj matę oraz błyski, nie mamy żadnych nowych formuł ani nic, bo te nowe formuły chyba weszły dopiero przy, przy okazji palety z Amrezji. W tej chwili, jak to nagrywam, paleta Carli Bybel jest w promocji na naszej polskiej Sephorze i jest dostępna online za sto osiemdziesiąt bodajże złotych, coś koło tego, więc podlinkuję Wam ją na dole, jeżeli na przykład zdecydujecie się, że chcecie ją kupić. Paletka jest moim zdaniem zupełnie inna od, od pozostałych palet, bo tak jak na przykład robiłam właśnie film inspirowany makijażem wykonywaną paletą Amrezji, to tam w moim odczuciu te cienie były w każdej innej palecie, w sensie z różnych palet można było zebrać całą paletę. Wydaje mi się, że ta paleta w tym zakresie jest nieco bardziej wyjątkowa w pewnym sensie. Nie mamy tutaj takich cieni, no może poza ciemnym brązowym, ewentualnie może tym jasnym, które byłyby w poprzednich paletach. Tak, tak, tak trochę patrząc na te cienie, to jednak bym powiedziała, że tutaj mamy właśnie takie cienie, których w innych paletkach nie było. Ja, tak jak Wam wspomniałam, już dwa makijaże tą paletką zrobiłam, więc teraz wykonanie trzeciego makijażu dla mojego mało kreatywnego mózgu, jeśli chodzi o makijaże, bo ja nie mam, jakby mój umysł nie widzi wszystkich <laughs> makijaży, że tak powiem, nie widzi wszystkich, wszystkich połączeń kolorów. Będzie dosyć ciężkie, ale na pewno postaram się coś takiego dzisiaj wykombinować. Może będzie bardziej spokojny i zachowawczy ten makijaż, bo tamte dwa były... Zresztą wiecie co? Ja nie wiem, czy tu się da zrobić jakiś szalony, no chyba że jakoś mocno wykorzystać ten czerwony kolor. Ale ostatnio robiłam makijaż czerwono-różowy, więc no nie wiem, zobaczymy. Klasycznie na powieki nakładam bazę z Anastazji, już wspominałam o niej wielokrotnie, bardzo ją lubię, jest bardzo wydajna, więc e, jeżeli malujecie tylko się same, jakby nie malujecie nikogo, nie malujecie zbyt wielu osób, to nie kupujcie dużej pojemności, bo moim zdaniem za Chiny ludowe nie będziecie jej w stanie wykorzystać. Ja nawet nie wiem, czy ja będę w stanie wykorzystać e, całą tą pojemność, bo ona, no tak jak mówię, jest naprawdę mega, mega wydajna, a mamy chyba tylko sześć miesięcy na wykorzystanie jej. Oczywiście wiadomo, w zależności od tego, kto jak będzie wolał, może ją wykorzystywać dłużej, ale generalnie tak Wam y, tylko mówię. A tutaj mamy pojemność siedem mililitrów.
Powiem Wam, że ja nie wiem, ile już wykorzystałam. Myślę, że z połowy mogłam wykorzystać tak jak czuję, ale jednak wiecie, nie chcę wyciskać, bo na samym początku miałam z nią problem, bo jak tylko ją otwierałam, to po prostu tak wulkan wychodziła, wychodziła z niej, z niej no, ta baza. Dobra, od czego by tutaj zacząć? Wezmę mały pędzelek Maxi zero siedem i chyba zacznę od tego koralowego cienia Cindy. On jest taki dosyć ładny. Ja, tak jak wspomniałam, już używałam tych cieni i teraz chcę Wam pokazać, że te cienie, nawet jak tak widzicie, delikatnie dotknęłam, bo ja nie dotykam bardzo mocno tych cieni, one się i tak bardzo, bardzo mocno sypią. Mam wrażenie, że ta formuła, że jakby w tej palecie te cienie się sypią jeszcze bardziej niż w poprzednich paletkach Anastazji. Ja nawet delikatnie dotknęłam, a teraz otrzepałam i możecie zobaczyć po prostu, jak ekstremalnie mocno się to sypie. Co może oznacza, że nam się ta paletka będzie jednak szybciej zużywać, w zależności od tego oczywiście, ile tego używamy. Ja się raczej nie przejmuję, mi się jeszcze nie zdążyło dojść do denka w żadnej palecie Anastazji, chociaż wszystkie się sypią, ale mam wrażenie, że ta się sypie jednak zdecydowanie bardziej, więc delikatnie nakładam sobie to w załamaniu i nieco powyżej, tak żebym mogła to potem rozdmuchać. Kolor jest bardzo ładny. Tak jak wspomniałam, moim zdaniem te kolory są właśnie bardzo wyjątkowe i takie, że w innych paletach Anastazji raczej byśmy ich nie znalazły. Myślę, że w, ogólnie w innych paletach na pewno, no bo jednak no tutaj się nie da za dużo wymyśleć, ale jeżeli chodzi o paletki Anastazji, to to jest jakby ten typ palety, który nawet jeżeli mamy inne palety, to i tak tutaj będziemy miały cienie, których właśnie tam nie ma. No ale też widać, że pomimo tego, że te cienie się tak bardzo osypują i sporo ja tutaj otrzepałam z pędzla, możecie zobaczyć, jaka tutaj jest wytworzona górka, to i tak zobaczcie, jaki jest pigment na pędzlu, że no jakby mimo wszystko pigment jest i, i, i naprawdę tych cieni nie trzeba wcale dużo na pędzel nakładać, żeby przetransferować kolor po prostu na powiekę. Nawet wydaje mi się, że trochę za dużo tego pigmentu tutaj <laughs> mam, no ale trudno, zaraz to jakoś będziemy rozcierać. Wezmę może inny duży pędzel, czysty pędzelek zero pięć i po prostu tutaj potrzebuję więcej i będę rozcierać pędzlem, na którym nic nie mam, ale żeby tą górę mieć, wiecie, roztartą, żeby no trochę mocno wyszło. Następnie na czerwony pędzel, na czerwony pędzelek, na ten sam pędzelek biorę właśnie ten czerwony cień. Ja się nawet nie będę kusić o nazwy tych cieni, bo tak jak ja gdzieś w którymś filmie wspominałam, ja Carli Bybel nie oglądam, ja tylko wiem, że ona jest influencerką, ja nie mam pojęcia, co te cienie dla niej oznaczają, po prostu nie kupowałam tej palety z, nie wiem, miłości do influencera i z miłości do osoby, tylko bardziej do kolekcji. O tym mówiłam w niedawnym filmie, tak więc podlinkuję Wam tutaj. Właśnie to był film o tym, dlaczego, dlaczego podejmuję decyzję o zakupie, co wpływa na moje decyzje o zakupie i akurat w tym wypadku to była chęć kolekcjonowania wszystkich palet, po czym mi przeszło, e, więc e, dlatego właśnie nawet nie wiem, czy to miało być Steve, czy to miało być Stew, czy co to miało być, więc nawet nie będę się kusić. Ten cień również się sypie, delikatnie go nabrałam, jak możecie widzieć, po prostu masa, naprawdę masakrycznie się sypie ta paleta. Powiem Wam, że ona mi się bardzo podoba, ale przez to właśnie jak bardzo ona się sypie, naprawdę w moim odczuciu ona się sypie bardziej niż inne paletki Anastazji, no to tak nie wiem, czy będę po nią sięgać, bo ciężko tutaj zrobić jest taki, wiecie, szybki makijaż, bo trzeba naprawdę bardzo uważać, żeby po prostu to nam się wszystko nie osypywało. Jak widzicie, teraz już tylko tym małym pędzelkiem jadę tutaj po prostu po załamaniu, to jest cały czas, co to było, Maxi zero siedem. I już jakby nie wyjeżdżam do góry, żeby to rozblendowywać, będę to rozcierać po prostu znowu zaraz tym, no, tym czystym pędzlem, który wcześniej brałam, więc tylko po prostu pakuję ten czerwony w załamanie. No i wracam właśnie do tego czystego, czyli do piątki i rozcieram po pierwsze dalej w górę, bo wtedy przy okazji będę miała jeszcze bardziej roztarte, a przy okazji jakby łączę te, te dwa kolory w załamaniu, bo ten pędzel jest dosyć duży. Zresztą już widzicie, nabrał trochę koloru, był czysty jak go brałam, ale od tego rozcierania no to zebrał trochę koloru. Następnie na taki mały pędzel, to jest Hakuro, co to jest? J sześćset dziesięć. Biorę ten ciemny brązowy tutaj cień, żeby jeszcze dodatkowo przyciemnić zewnętrzny kącik. Zobaczymy, on się już tak bardzo nie sypie, nie wiem, czy to będzie widać, ja się staram Wam jakoś tak to pokazywać, ale widzicie, on się tak bardzo nie sypie. Nie wiem, może to też jest kwestia pędzla, a może kwestia napigmentowania. No wiadomo, że jak trochę strzepnę, to tak, ale nie tak jak tamte cienie. I chcę tutaj po prostu przyciemnić trochę zewnętrzny kącik. Tak troszkę delikatnie, żeby wiecie. Zresztą ja tak zawsze robię, to jest chyba taki mój makijaż yy, tak zwany bezpieczny, tak? Czyli rozetrzeć, przyciemnić i błysk na środek. To jest taki, taki mój, mój go-to typ makijażu. Czasami staram się wychodzić poza moje strefy komfortu, wracam do tego małego czerwonego, żeby to tutaj jakoś tak połączyć. Czasami się staram wychodzić poza te moje strefy komfortu, ale też nie zawsze mi ten makijaż wychodzi, więc no jednak widzę, że ten typ makijażu to jest po prostu coś, do czego jakby wracam w pewnym sensie. Chociaż muszę przyznać, że jak na cienie, które się tak bardzo osypują tutaj w palecie, to jednak pod okiem nie osypują się aż tak bardzo, jak można by było przypuszczać, czy też jak można by się było tego obawiać. Nawet ten brązowy tak bardzo się nie osypuje, ale tak jak mówię, nawet jak z palety go brałam, to widziałam, że on jednak zupełnie inaczej się zachowuje niż ten ten koralowy i jeszcze jest ten jeden, który się nazywa Bible, on jest tutaj, o ten. I ja go używałam w innym makijażu, więc też będziecie mogły zobaczyć. No to tamten też sypie się po prostu niesamowicie. No dobra, i tak to w chwili obecnej wygląda. Tym samym pędzelkiem przejadę sobie tutaj na dole, żeby zaznaczyć dolną linię, więc cały czas tym brązowym, ciemnym cieniem, ale już nic nie dokładam. A następnie z powrotem tym, z powrotem tym malutkim, na którym e, wcześniej miałam ten koralowy oraz czerwony, ale też nic nie dokładam i po prostu delikatnie rozchmurzam to wszystko. Ok, więc teraz przyszedł czas na błysk i ja używałam kilku błysków. E, szczerze mówiąc, ja nie jestem zachwycona tymi błyskami, które tutaj się znajdują, ale jeszcze nie używałam takiego błysku, który tu się znajduje i on się nazywa Aura. On jest taki, taki trochę duochromowy chyba, coś takiego. Zaraz zrobimy swatch. No myślę, że do tego makijażu będzie fajnie wyglądał. Widzicie, on jest taki trochę duochromowy, coś takiego. Natomiast te błyski, na przykład Mandala, fajnie wygląda, ale wcale ładnie się nie transferuje. To też będzie w, w kolejnym makijażu, który zobaczycie. Te dwa będą na przyspieszeniu, więc one nie są fantastyczne, te błyski, więc biorę sobie tą aurę i tą aurę będę nakładać palcem. Patrzę, że ona już jest taka bardzo miękka pod, pod palcem, jak się ją nakłada i, i się sypie podobnie zresztą jak błyski z Hudy. Tu mam wrażenie, że jakby ta formuła jest bardzo, bardzo podobna, że właśnie osypuje się albo jak turbopigmenty też troszeczkę, chociaż turbopigmenty mają trochę inną formułę, ale też jest tak, że pomimo tego, że nakładam palcem, no to niestety się osypują, więc żeby mi to nie zostało, to szybko strzepuję tutaj z dołu. Ok. I teraz na wewnętrzny kącik też chcę nałożyć błysk, żeby, wiecie, tak troszeczkę rozjaśnić. I w sumie takim jedynym jasnym to jest tutaj ten taki jasny, który się nazywa Mu. Tylko, o, mam tutaj swój e, pędzelek, to jest e, pędzelek e, M-Brush osiemnaście. No i ten jasny się całkiem fajnie połączył z tym, e, z tym, który nakładałam palcem. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Zastanawiam się, czy coś tutaj jeszcze dołożyć. Ale szczerze mówiąc powiem Wam, że nic za bardzo już bym chyba nie chciała, więc ja w takim razie wykończę makijaż, a Was w międzyczasie zapraszam do obejrzenia dwóch innych makijaży, które wykonałam tą paletką.
Makijaż już skończony, na ustach mam pomadkę Golden Rose w kolorze siedemnaście, na policzkach klasycznie ostatnio Hourglass róż Mood Exposure oraz rozświetlacz Becca Moonstone. Bronzera dzisiaj nie używałam, bo stwierdziłam, że tak będzie fajnie. Powiem Wam tak, na, w lusterku ja ten róż widzę i jest super, natomiast zawsze jak patrzę w aparat, to mam wrażenie, że tego różu nie widać. Aparat jednak, mam wrażenie, troszeczkę zjada na intensywności. Um, aha, a na ustach powiedziałam, co mam, czy nie? Golden Rose numer siedemnaście, żeby, bo nie wiem, czy powiedziałam. E, dobra, podsumowanie tej paletki. Widziałyście pozostałe dwa makijaże, jakie tą paletką wykonałam. Oba makijaże bardzo, bardzo mi się podobają. Mam wrażenie, że ten jest troszeczkę podobny do, do tego innego, no bo tutaj głównym jakby kolorem był ten Cindy, który, który widać na oczach, ale jednak troszeczkę, troszeczkę chyba on jest inny. No i potem ten drugi, w którym głównie wykorzystałam ten odcień Bible oraz odcień Libra. I to są, powiem Wam, dwa bardzo wyjątkowe kolory. Ja zrobię ich swatche, żebyście też mogły zobaczyć, jak one wyglądają. Więc tu mamy kolorek Bible, czyli ten matowy, tu jest Libra. I teraz tak, tutaj już robiłam swatche, tylko niestety to niezbyt dobrze wyszło, więc dlatego tak mam rozmazane. Więc tu mamy kolorek Bible i teraz tu robimy swatch koloru Libra.
Możecie zobaczyć, kolor Bybel jest taki bardzo neutralny, chociaż wpadający trochę w chłodny. Ni to beż, ni to fiolet, ni to mauve, jest taki właśnie nieoczywisty i to samo z Librą. Libra jak się rozblenduje, to ona też daje taki bardzo fajny kolor, taki właśnie um, nietypowy. Ja mam wrażenie, że pomimo tego, że sporo mam swojej, sporo mam w swojej kolekcji palet, mam wrażenie, że takiego koloru nie znajdę. Takich właśnie dwóch kolorów. One są naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowe. W zasadzie użyłam większość kolorów, nie użyłam wszystkich, bo nie użyłam tego tutaj na górze niebieskiego i tego, ten swatchowałam, ale zdecydowałam się na mandalę w którymś makijażu i nie użyłam tego złotego. Natomiast użyłam wszystkich pozostałych i zawsze powtarzam, że palety Anastazji się sypią i no trudno, musimy się z tym liczyć i tak dalej, mi to nie przeszkadza. Ale ta paleta sypie się, mam wrażenie, dwa razy bardziej niż pozostałe palety Anastazji. I tutaj już mi zaczyna to przeszkadzać, dlatego że muszę wolniej obchodzić się z, z cieniami, wolniej nakładać cienie, a i tak sypie się to strasznie. Natomiast powiem Wam, że tak czy siak, zaraz obok Sultry, to w tej chwili będzie chyba moja ulubiona paleta. Zwłaszcza w kontekście nadchodzącej wiosny i tego koralowego odcienia i tych kolorów, które tutaj się znajdują. Naprawdę jest to paleta właśnie, którą, um, której jakby Anastazja nie miała w swojej kolekcji. Wydaje mi się, że fajnie, że ją wypuściła. Bo ta paletka z Amrezji to ja ją odbieram trochę jako kombinację praktycznie wszystkich pozostałych palet. Natomiast ta paleta, no takiej, jakby takich kolorów Anastazja w swojej kolekcji nie ma i, i to jest na bardzo, bardzo duży plus. Ja się cieszę, że ja tą paletę kupiłam. Cieszę się, że ją kupiłam na minus trzydzieści procent, czyli za około sto pięćdziesiąt złotych. Wiem, że część z Was kupiła, jak ona była przeceniona w Sephorze chyba na sto trzydzieści sześć, czyli jeszcze taniej, więc, ale ja już wtedy ją miałam, więc no nie kupowałam drugi raz, bo nie było sensu. Ale nie żałuję, że ją kupiłam, bo to będzie paleta, z której będę korzystała właśnie pewnie nadchodzącej wiosny. Zwłaszcza, że no planuję nie kupować palet, zobaczymy jak to wyjdzie, ale planuję nie kupować palet. I ona ma właśnie takie kolory, które też na moim oku ładnie wyglądają, bo one podbijają niebieski kolor tęczówki, ten koralowy i czerwony. Zobaczymy jak będzie z paletką Jackie Aina, bo tam w sumie jeszcze nawet, yy, nawet się za bardzo jej nie przyglądałam. Ona tak po prostu sobie leży i czeka na swoją kolej, więc yy, to za jakiś czas. Natomiast z tej naprawdę jestem bardzo zadowolona, więc ona, tak jak mówię, w tej chwili jest przeceniona, jeszcze nie kosztuje tych tam dwustu pięćdziesięciu, tylko chyba sto osiemdziesiąt kilka. Więc zostawiam Wam linka na dole, jeżeli jesteście zainteresowane, to po prostu e, możecie kupić, możecie nie kupować, jakby zostawiam Wam linka po prostu, jeżeli byście chciały. Więc e, tak, takie moje wrażenia, jeśli chodzi o tą paletkę. Ja jestem zadowolona, naprawdę bardzo się cieszę, jestem wręcz zaskoczona tym, jak ciekawe, fajne są te cienie. Wkurza mnie niemiłosiernie to, że one się tak osypują, naprawdę strasznie, strasznie mi to irytuje. Gdyby nie to, to pewnie byłaby to moja ulubiona paletka, a tak?
To jednak ulubioną nadal pozostaje Sultry, bo z niej się lepiej korzysta, ale ta jest dosyć blisko przez te kolory właśnie. Moim zdaniem one są całkiem fajne. No dobra, więc to tyle. Dajcie znać, jak Wam się taki format podoba, czy Wam się podoba właśnie taki makijaż gadany, potem makijaże na przyspieszeniu z muzyczką, a potem znowu takie podsumowanie. Jestem ciekawa, jak Wy to odbieracie, więc koniecznie zostawcie komentarz na dole, jak Wam się to podoba. Ale też jestem ciekawa, czy macie tą paletę, czy się skusiłyście na nią, ewentualnie, czy może właśnie teraz się skusicie. Jeżeli tak, to dajcie znać, a ja w takim razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do następnych filmów. Na razie, pa pa!